Witajcie, witajcie, witamy podczas ostatniego spotkania z pozytywną dyscypliną ze specjalnymi potrzebami. To jest, omówimy dzisiaj sobie ostatni rozdział, ale też porozmawiamy o tym, jakie są najważniejsze, takie najbardziej odkrywcze rzeczy w ogóle pod tym podejściu stosowania pozytywnej dyscypliny u dzieci ze specjalnymi potrzebami, co jest takie najbardziej interesujące i mam nadzieję, że Wy też tutaj pod tym filmem napiszecie nam, co dla Was było najbardziej odkrywcze albo najciekawsze jakieś we wdrożeniu, w zauważeniu. Kto dla Was poprowadzi to dzisiejsze spotkanie? Joasia Baranowska
I Sylwia Anderson-Hanney.
prekursorki pozytywnej dyscypliny w Polsce. Sylwia, co dla Ciebie było najbardziej odkrywcze?
Słuchajcie, dla mnie, osoby, która też pracuje w szkole, wydawało mi się, że dzieci ze specjalnymi potrzebami to jest coś takiego, co trzeba się trzymać z daleka, no bo nie jestem specjalistką przecież.
Hmm.
I to, co takiego najważniejszego odkryłam w tej książce, jedna z rzeczy, bo kilka takich było, to że jako i osoby, które pracują z takimi dziećmi, i osoby, które mają takie dzieci w domu, zastanawiamy się nad szeregiem różnych narzędzi, terapii, specjalistów i jakby szukamy, co jeszcze te dzieci potrzebują takiego, wiecie, wow, ekstra.
I, zapomi- I zapominamy, chyba tracimy tego, tracimy z oczu coś, co jest takie podstawowe, bazowe, a na co zwracamy uwagę w tej książce.
Dokładnie.
Bo to nie znaczy, że dzieci ze specjalnymi potrzebami nie potrzebują tych terapii.
Tak. Mhm.
Potrzebują w pewnym zakresie, chociaż czasem przesadzamy z tym, ale to, czego potrzebują jeszcze bardziej, to...
Tak jest. To jest ta podstawowa rzecz, jeden z filarów pozytywnej dyscypliny, czyli przynależność i znaczenie, bez względu na to, czy ile mamy lat, czy mamy jakieś specjalne potrzeby, czy nie, to to jest jedna z najważniejszych potrzeb każdego człowieka i fantastycznie autorzy naszego fioletowego dziecka piszą o tym, że jeżeli myślisz, czego to dziecko jeszcze potrzebuje i dlaczego prawdopodobnie zachowuje się w taki, a nie inny sposób, to wróć do, do podstaw, wróć do źródła, czyli a w jaki sposób on może czuć przynależność i znaczenie do, nie wiem, do tej klasy, do tej grupy przedszkolnej, do naszej rodziny, prawda?
I to jest być może właśnie wyzwanie największe dla dzieci ze specjalnymi potrzebami, bo często my dorośli nie postrzegamy ich jako osoby kompetentne, jako dzieci kompetentne, umiejące sobie radzić ze swoimi a, sytuacjami, tylko często, tak jak zresztą z dziećmi typowo się rozwijającymi, spotykamy się w momencie, kiedy coś dzieje się nie tak. Coś właśnie nie działa, nie funkcjonuje i, i zapominamy o tym, że aha, ale skupmy się na tym, co działa. Może wróćmy do podstaw, może wróćmy do tego, jak możemy włączyć to dziecko do grupy.
I to jest tak, że jeśli zastanawiasz się właśnie, co jeszcze możesz dać swojemu dziecku, to na pewno jakby ogromnie zyska Twoja rodzina, jeśli skupisz się na budowaniu poczucia przynależności i znaczenia, czy w grupie, czy w klasie. Nawet jeśli to miałoby się przez chwilę odbyć kosztem jakiejś dodatkowej terapii, tak? Takie jest moje przekonanie, dlatego że to poczucie przynależności i znaczenia jakby jest podstawą, istotą funkcjonowania każdego człowieka.
Mhm.
My oczywiście posyłamy dzieci na terapię na przykład po to, żeby one stały się bardziej samodzielne, żeby wyćwiczyć jakąś bardzo konkretną umiejętność, ale ta umiejętność powinna się znajdować w szerszym kontekście, właśnie w kontekście tego, że my chcemy, żeby to dziecko funkcjonowało społecznie, ono, żeby ono sobie radziło w życiu, żeby zyskało więcej samodzielności. I podobne rezultaty można uzyskać pracując z dziećmi metodami spotkań rodzinnych czy spotkań klasowych. Rozmawiałam przy okazji tej książce z różnymi ekspertami, specjalistami, którzy pracują z dziećmi ze specjalnymi potrzebami, z, na przykład z Edytą Kamińską-Pachą, z którą spotkaliście się na webinarze i która właśnie pracuje z dziećmi, no właśnie, spotkaniami rodzinnymi czy klasowymi. I okazuje się, że dzięki temu dzieci ćwiczą także samodzielność, odpowiedzialność, skupienie uwagi, bo więc, żeby podjąć decyzję, muszą wysłuchać, muszą powiedzieć, czekają na swoją kolej. Czyli tak naprawdę ogromnej liczby umiejętności życiowych i społecznych, które naprawdę chcemy dzieci nauczyć, tylko uczymy je często bez kontekstu społecznego. I tak naprawdę jeśli rozkawałkowujemy te umiejętności, to gubimy cały obraz i to jest, się robi coraz bardziej męczące dla nas dorosłych i dla, i dla dzieci.
Tym bardziej, że w takich rodzinach bardzo często jest, że jeżeli jest rodzina, jest kilkoro dzieci i jedno z tych dzieci jest ze specjalnymi potrzebami, to dynamika rodziny zmienia się w taki sposób, że wszystko skupia się wokół tego dziecka, co wbrew pozorom nie daje mu tego poczucia przynależności do rodziny, tylko wręcz przeciwnie, odosobnienia go, jakby wyciągnięcia go z tego systemu i traktowania go według tej gwiazdki, która została mu przyczepiana, przyczepiona.
Mhm. Mhm. W specjalny sposób bardzo. Mhm.
A to, czego właśnie to dziecko potrzebuje, to naturalnego traktowania go tak samo jak wszystkie inne dzieci i włączania go w takie same podstawowe, bardzo proste, e, codzienne czynności życia e, rodzinnego, czy, e, czy spotkania rodzinne.
Mhm.
Zresztą autorzy książki piszą o tym, że przecież nawet dzieci, które mają głęb-, głębszą fazę autyzmu, które nie komunikują się dobrze w sposób werbalny, że doskonale jakby przeprowadzono badania i widać poczucie przynależności ich do opiekunów chociażby tych podstawowych, czyli że to jest też taka potrzeba, którą oni wyrażają tylko w inny sposób, więc to, czy, tak, zupełnie inny i to, czego oni potrzebują od nas, rodziców, to, to włączenia w tą naszą wspólnotę rodzinną na takich samych zasadach, może z przygotowaniem rodzin na pewne niewinne zachowania wynikające z zaburzeń.
Mhm. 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 Jest inny język. Mhm. Mhm.
E, I tak samo w klasie. Wciągnięcie to dziecko w spotkania klasowe, gdzie tak samo ma jakąś rolę s-, s-, użyteczną społecznie w klasie, tak jak wprowadzamy to w pozytywnej dyscyplinie w szkole i w przedszkolach.
Mhm.
I tak samo potrzebuje być odpowiedzialne za różne rzeczy, tak samo potrzebuje, em, być wspierane, doceniane podczas spotkań klasowych, czyli dokładnie te same rzeczy, które my robimy z dziećmi.
Mhm. Mhm. Typowo się rozwijającymi.
E, tak, dokładnie.
I ten ostatni rozdział, w ogóle ta książka, w ogóle książki pozytywnej dyscypliny mnie zawsze <laughs> zachwycają, co ja co poradzę, ma się tego fioła, że otworzy, otwieramy książkę na dowolnej stronie, ciach, i czytamy cokolwiek. Wyświadcz swojemu dziecku wielkie dobrodziejstwo, kiedy poprzez okazywanie empatii uczysz je rozpoznawać uczucia. To jest jego pierwszy krok na drodze do zarządzania własnymi emocjami. I biorę coś takiego, w ogóle totalnie losowo nie byłam przygotowana na to, otworzyłam, przeczytałam coś, co było w ramce i sobie myślę, i to jest coś, co już możesz zacząć wdrażać. Okazuj empatię, czyli nazywaj emocje. Jeśli to jest niejasne, to na pewno tam jest dopisane, co dokładnie masz robić rodzicu czy nauczycielu, jak to mogłoby wyglądać, jakieś przykłady. Ale to jest coś, co nie musisz już czytać książki dalej, tylko po prostu zamykasz książkę i wdrażasz. To jest książka do wdrażania, to nie jest książka do czytania, myślenia, zastanawiania się, to jest książka do wdrażania. I tak samo ten ostatni rozdział, jak e, przeczytasz książkę e, i e, myślisz sobie, no dobrze, trochę się pogubiłam, pogubiłem w pozytywnej dyscyplinie, to od czego mogę zacząć, żeby zacząć jeszcze raz tak jakby od początku. E, I tu jest tak jakby po prostu seria podsumowań. E, Jedna rzecz jest, to jest bardzo ciekawe, że i to jest chyba też największy problem, że po pierwsze boimy się błędów, więc dlatego ciężko nam jest z-, przeczytać kawałek i wypróbować, no bo to przecież na dziecku będziemy eksperymenty prowadzić, tak, nie wiadomo, czy to zadziała, czy to nie zadziała.
Hmm. Tak.
I powiem Wam szczerze, że po pierwsze pozytywna dyscyplina bardzo mocno ze mną tak koresponduje psychicznie. Jak ja z tym myślę, czy ja bym chciała być dzieckiem traktowanym w ten sposób, to myślę tak, bardzo. I to jest już dla mnie pierwsza informacja zwrotna, że to jest coś, co możemy robić. Możemy to próbować robić, bo myślę, że wszyscy próbujemy na co dzień, wychodzi nam lepiej lub gorzej, ale to nie jest coś, co jest jakoś podejrzane, tak? I ja też jestem w ogóle bardzo, zawsze to mówiłam i będę mówiła, że jeśli jakieś podejście wychowawcze czy terapeutyczne wzbudza Twój opór, taki wewnętrzny, różne techniki behawioralne, które się gdzieś tam słyszy, to szukaj dalej. To zaufaj temu, to szukaj dalej, to może jest jakieś inne podejście, może jest jakaś inna metoda, może to jest tylko chwilowe, tak? Może traktuj to jako jakiś etap przejściowy, doprowadzący do czegoś lepszego. Ale to zaufanie sobie jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo takie ważne, żeby to, co robisz, było zgodne z tobą i to jest pierwsza informacja zwrotna. A druga informacja zwrotna dla mnie taka, co mi pozwala ufać pozytywnej dyscyplinie, to jest to, że jest to metoda wychowawcza, która ma lat trzydzieści pięć. Na całym świecie tysiące, tysiące ludzi nad nią pracują, rozwijają.
Są, jest to, to jest wszystko potwierdzone różnymi badaniami. To nie jest jakaś moda zeszłego sezonu, która być może przeminie.
Mhm.
To jest metoda oparta na stuletniej pracy zaczynającej się od Alfreda Adlera, Rudolfa Dreikura, na takiej gałęzi psychologii, która jest bardzo, bardzo znana na całym świecie, nazywa się psychologią indywidualną. Więc to ma naprawdę bardzo solidne podstawy naukowe i, i takie i w psychologii leżące, więc to też to daje mi poczucie pewności.
Mhm.
I, i mam, mając świadomość tego wszystkiego, jednocześnie to, co mi pomaga wdrażać, to pamiętanie, że okej, wiedza jest ważna, ale tak jak jedziemy w podróż, a podróż z pozytywną dyscypliną to nie jest podróż na jeden dzień, <laughs> tylko to jest podróż na całe życie, to jak jedziemy gdzieś, na przykład pociągiem i zaczynamy tą podróż, to okej, kierunek musi być wyznaczony, bilet musi być kupiony, czyli jesteśmy zadeklarowani, że tam jedziemy. Ale to nie oznacza, że przed pociągiem wszystkie semafory mają mieć zapalone zielone światła, podróż trwa, nie wiem, nawet pięć godzin i to nie znaczy, że nie możesz ruszyć, jak nie masz wszystkich zielonych świateł przed sobą. Tak? No tak, no po prostu ruszasz i wszystko, co się będzie działo po drodze, będziesz włączać mm, i wszystko, ta wiedza będzie przychodzić. Więc dlatego ja zachęcam Was do takiego podejścia, zrób tą jedną rzecz. Hmm?
Tu jest ta podróż, co mówiła Asia w ostatnim rozdziale, właśnie jest metafora podróży i tam y, są, słuchajcie, nawet krok po kroku, tak jak się pakujesz, jak Asia powiedziała w podróż, nie wiem, pakujesz do torby to, co potrzebujesz, tak y, jeżeli nie wiemy, jakby czujemy, że to jest to, ale kompletnie nie wiemy, co mam zabrać w pierwszej kolejności, to tu są podpowiedzi. Zacznij od, nie wiem, tu jest na przykład zrozumienie mózgu, e, pomyśl o tym, co twoje dziecko ma w sobie, pomyśl o tych kompetencjach, które ze sobą niesie, zastanów się nad zorganizowaniem spotkań, spotkań rodzinnych i czego ty potrzebujesz, ucz dzieci doceniania i tam jest wymienione kilka, kilka, kilkanaście różnych pomysłów i to też nie jest tak, że musisz robić każdy po kolei, dokładnie i wszystkie naraz.
Mózgu, wiedza o mózgu. Mhm. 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 Ale zacznij.
Wybierz coś, co już czujesz, co już jest z tobą. Ja się bardzo jakby, mm, bardzo mi gra to, co też powiedziała Asia przed chwilą o tym, że to my musimy czuć, bo ja też byłam kompletnie, zupełnie inaczej wychowana.
Mhm.
Zresztą pozytywna dyscyplina jest rok starsza ode mnie, tak, by the way. I, i nawet jak ja już, wiecie, czułam, że naprawdę tak, tak ma być, to ja kompletnie nie wiedziałam, jak to zrobić. To ja w ogóle nie wiedziałam, gdzie zacząć, co mam zrobić, więc tak metodą prób i błędów, jeden krok, drugi krok, trzeci krok, a jak już masz, że to rezonuje z tobą, że, że to koresponduje ze wszystkimi twoimi też potrzebami, wartościami, tym, czym się w życiu kierujesz, to to zaczyna krok po kroku iść do przodu i to, co jest też powiedziane w ostatnim rozdziale, co też biorę ze sobą, jeżeli myślisz, że już nie idzie, że, że gdzieś masz taki, taką, taką zaporę i, i nie możesz iść dalej, to pamiętaj o tym, co powiedział Dreikurs, daj sobie e, pozwolenie na to, żeby być niedoskonałym, bo jako rodzice, jako specjaliści pracujący z dziećmi mamy ogromną presję społeczną, mamy też pewien, nie chcę powiedzieć mentalność, ale pewne podejście do tego, że jak już zaczynam wychowywać dzieci, jak mam coś do czynienia w jakimkolwiek zakresie z wychowaniem dzieci, to ja mam być tym autorytetem przez duże A, który jest nieomylny, wszechwiedzący i zawsze wie, co zrobić, a pozytywna dyscyplina mówi właśnie nie, nie o to chodzi, bo żyjemy w jakimś zafałszowaniu wtedy i jednocześnie w poczuciu ciągłej frustracji, niedoskonałości i to bardzo demotywuje do tego, żeby robić cokolwiek.
Wartościami. Mhm.
Ona mówi, weź cokolwiek, weź jedną rzecz, spróbuj, zobacz jak to idzie, weź kolejną, wróć do pierwszej, próbuj, rozmawiaj ze swoimi bliskimi, rozmawiaj ze swoimi dziećmi na ten temat, nie?
Mhm. Nawet nie próbuj być wyżej, próbuj być na tym samym poziomie.
Dokładnie tak.
Każdy, wszyscy jesteśmy w rodzinie równi, wszyscy jesteśmy na świecie równi, każdy ma inne zadanie, inne role, może inną perspektywę. Oczywiście, że inną rolę mają rodzice, oczywiście, że inną rolę mają dzieci i oczywiście, że to ci pierwsi są liderami tej rodziny i gdzieś tam y, budują granice dla, y, dla dzieci.
Mhm.
Y, natomiast y, zejście z tego piedestału daje taką ogromną ulgę. Pozwolenie sobie na to, kurczę, żeby powiedzieć dzieciom, kurczę, wiecie co, nie fajnie z wami dzisiaj pogadałam, yy, przepraszam was za to, chcę zacząć jeszcze raz.
Ja dzisiaj to powiedziałam, to tak, po prostu yy, powiedziałam, słuchajcie, tak, nawet jeżeli nie podnoszę głosu, mówię, po prostu tak dalej być nie może, ten poranek nie może tak wyglądać, bo mnie to frustruje.
<laughs> Mhm. Mhm.
Mój czterolatek mówi, mama mózg gadzi? I wiecie, no rozwalił mnie znowu tym, bo on teraz wszystko mówi mózg gadzi, jak ktokolwiek nie podniesie tonu w domu albo jakby da się wyczuć zachowania, mówi, ja bym powiedział w tym momencie mózg gadzi.
Mhm. <laughs>
I jakby szliśmy już do samochodu, kiedy on mi rozładował tą atmosferę i powiedziałam, masz rację, to był mózg gadzi i przepraszam cię, bo mogłam użyć innych słów.
Mhm.
On mówi, nie przejmuj się mama, wszystko dobrze, nie? Więc chodzi o to, że dzieci też wybaczają, dzieci też widzą y, autentyczność i szczerość.
Mhm.
Ja bardzo lubię na spotkaniach i klasowych z moimi klasami, i na spotkaniach rodzinnych, kiedy ja mogę ich zapytać, posłuchajcie, a co wy o tym myślicie? A co myślicie o pozytywnej dyscyplinie w tym zakresie? I tak dalej, i tak dalej, że pewne rzeczy są nazywane głośno, ale to nie jest tak, że musimy robić wszyscy idealnie, dokładnie tak, tylko że naszą filozofią rodziny, naszą filozofią klasy jest pozytywna dyscyplina i bierzemy z niej to, co w danym momencie jest nam potrzebne, wykorzystujemy te techniki, które w danej sytuacji pozwalają nam podejść do, do tego momentu, do tego konfliktu, do tego e, jakiegoś trudnego momentu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lub pozwalają nam, tak jak teraz w okresie zbliżających się świąt, pozwala nam myśleć o tym, za co się doceniamy, co jest dla nas ważne, jak lubimy spędzać czas ze sobą, jakie mamy pomysły na to i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Za co może możemy się przeprosić, jeżeli jest, jeżeli jest jakiś do tego powód i przestrzeń. I, i to jest, i to jest, słuchajcie, najważniejsze dla mnie i chyba takie najpiękniejsze w tym wszystkim i w całej pozytywnej dyscyplinie, to, że daje mi tyle rzeczy i jednocześnie spokój i taką, um, takie przekonanie, że cokolwiek nie zrobię, a idę w tym kierunku, to nawet jeżeli nie będzie idealnie, to mam przestrzeń na, na to, że błędy są okazją do nauki i rozmowę wtedy z dziećmi na ten temat.
Mhm. Wrócenie do podstaw. I jeszcze, żeby wam, Was zachęcić, jeśli ktoś jeszcze nie ma tej książki, to byłoby straszne, czy to w ogóle <laughs> możliwe, a rzeczywiście ma albo pracuje z dziećmi ze specjalnymi potrzebami, to Wam tak jeszcze przebiegnę, co tutaj znajdziecie właśnie w tym ostatnim rozdziale, bo wcześniejsze rozdziały były omówione w innych momentach.
Czy to możliwe? Czy to możliwe?
Na przykład wiedza o otoczeniu, narzędzia wzmacniające środowisko pozytywnej dyscypliny. Gdybyśmy chcieli spojrzeć na to, co, czy, czy już coś wdrożyliśmy, czy czego nie wdrożyliśmy, to znowu te konkrety mamy. Wybierz odpowiednie miejsce na spotkanie rodzinne lub klasowe. Stwórz miejsce na pozytywną przerwę i to wszystko jest opisane. Umieść pomocne i inspirujące informacje w widocznym miejscu, bo, bo drogi rodzicu, yy, jesteśmy, tak jak mówimy, niedoskonali i zapominamy, że, był dobry, że dzieci potrzebują na przykład czasu, żeby się uczyć danej umiejętności, więc tam, gdzie dziecko uczy się danej umiejętności, na przykład toalety, to jest tak, taki przykład, umieśćmy sobie tą informację, przypominajkę, potrzebny jest czas i to nam pomaga być bardziej cierpliwym po prostu. Wielu rodziców, zresztą chyba nie znam rodzica, który mógłby powiedzieć, nie, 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 jestem już zawsze wystarczająco cierpliwa, nigdy mi nie brakuje.
No.
Nie ma takiego rodzica chyba, który by czuł się zawsze wystarczająco cierpliwy.
<laughs>
Stosuj ułatwienia komunikacyjne, co w przypadku dzieci ze specjalnymi potrzebami jest ogromnie, ogromnie ważne. Dalej macie takie super, uważam, genialne tabelki. To są takie tabelki, jak stosować narzędzia, tak, ułatwienia komunikacyjne w narzędziach pozytywnej dyscypliny różnych.
Tabelki są ekstra. Ułatwienia komunikacyjne. Mhm.
I też przykład. Przytulenie to może być obrazek lub drukowane słowo oznaczające przytulenie, czyli o, o to chodzi, tu już było to w książce omówione, że nie tylko dzieci ze specjalnymi potrzebami, dzieci typowo się rozwijające też, jakby bardzo dla nich pomocne są komunikacja wizualna, bo obrazek to jest coś, co jest mocniejsze niż tysiąc słów. Komunikacja werbalna to już jest coś bardziej zaawansowanego niż komunikacja wizualna. Więc jeśli chcemy, żeby nasz przekaz był naprawdę taki bardziej intensywny, miejmy te rysunki, rysujmy je, miejmy w notes w, w torebce, żeby skomunikować się z dzieckiem w ten sposób, że na przykład mamy jakąś trudną sytuację, możemy, o, widzę, że jesteś smutny, rysujemy smutną buźkę, ponieważ chcesz się bawić tym samochodzikiem, rysujemy samochodzik.
Mhm.
Teraz jest czas na to, żeby skończyć zakupy, rysujemy wózek z zakupami, a potem będzie czas na to, żeby bawić się samochodzikami, tak? Czyli mamy taki ciąg, ciąg rzeczy, możemy ten plan, bo tu powstał nam plan pewnego rodzaju, tego rodzaju ustalenie, łatwiej jest uzyskać akceptację ze strony dziecka, bo wtedy ono jednocześnie widzi cały obraz, cały plan, na którym się znajdują i jego potrzeby, i nasze potrzeby. Natomiast jeśli mówimy, mówimy, to tak jakby język jest, wymaga pamiętania tego, co było chwilę temu. Nie wiem, czy wiecie, ja, wiecie, co chodzi. Obraz widzisz jednocześnie w całości, a język cały czas w głowie masz ostatni wyraz, więc tak naprawdę dzieciom natychmiast z, z głowy wylatuje, że obiecaliśmy, że później będzie ten samochodzik.
Tak jest. Tak.
I znowu zaczynają się frustrować. I dlatego te ułatwienia komunikacyjne są takie, bo one wtedy mogą ten komunikat trzymać ze sobą, trzymają tą kartkę i mogą z nią pracować. To o tym już było bardzo dużo, ale tutaj są przykłady tych ułatwień.
Ja tylko do tych ułatwień chciałam coś dodać, że ostatnio byłam na szkoleniu dla, z ludźmi, którzy, to są instruktorzy harcerscy dokładnie, którzy pracują z dorosłymi ludźmi ze specjalnymi potrzebami i to chciałam powiedzieć, że my często teraz mówimy o dzieciach ze specjalnymi potrzebami, natomiast tam były osoby, które pracują już dwadzieścia na przykład lat, gdzie prowadzą drużyny harcerskie z dorosłymi osobami ze specjalnymi potrzebami, którzy niejednokrotnie, jeżeli chodzi o intelektualny poziom, to, to są dzieci.
Mhm. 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 Mhm.
I one jak zobaczyły książkę, jak zobaczyły narzędzia, jak czytaliśmy tam fragmenty, to byli absolutnie zachwyceni i powiedzieli, że tytuł powinien być nie pozytywna dyscyplina dla rodziców dzieci ze specjalnymi potrzebami, ale dla ludzi ze specjalnymi potrzebami, bo doskonale można te same ułatwienia komunikacyjne, dokładnie rozmawialiśmy o rysunkach i o zdjęciach, wykorzystać też w pracy z dorosłymi ludźmi, którzy, którzy mają jakieś specjalne potrzeby.
No więc yy, i to podsumowanie to jest właśnie seria takich tabelek, które będą Wam bardzo konkretnie pokazywać, jak możecie lepiej się komunikować, jak możecie lepiej robić to, co już robicie. I na przykład to, że ułatwienie komunikacyjne to jest jedno, ale tu jest taka tabelka niewerbalne wzmocnienia komunikacji, czyli jak komunikować się w sposób bardziej spójny. Na przykład jeśli chcemy okazać komuś zainteresowanie, to patrz dziecku w oczy, wyrażaj zainteresowanie wyrazem twarzy i tonem głosu. I taka uważność na siebie, czy my to naprawdę robimy? No nie robimy tego. Jesteśmy w locie, w przelocie, biegniemy, coś robimy i jakby wracanie do tych podstaw, chciałam powiedzieć. No dla wielu z nas to w ogóle nie są żadne podstawy, tylko super zaawansowany poziom, ale jednak to jest taka podstawa.
No tak.
Ja pamiętam, miałam kiedyś taką um, przyjaciółkę, która była super sprzedawcą. To w ogóle z innej bajki jest. I ona nawet jeśli miała minutę dla kogoś, to starała się, żeby ta minuta to było sto procent uwagi dla ciebie i człowiek się czuł przy tym tak ważny, tak, no właśnie nie było tego takiego latania wzrokiem, gdzieś tam telefon, tak? No i cóż, więc jakby to jest uniwersalne, tak? To co chciałam powiedzieć, że to jest uniwersalne.
Co ja mogę powiedzieć na zakończenie? No jeśli znacie kogoś, kogokolwiek, kto mógłby skorzystać na pozytywnej dyscyplinie, to po prostu mu o tym mówcie. Niech on sobie sam sprawdza, wyślijcie mu filmik, wyślijcie mu e, zdjęcie jakiejś strony. Niech sobie ludzie sami to trenują. Po prostu to jest moje marzenie i życzenie w sumie na nowy rok um, dla wszystkich, żeby pozytywna dyscyplina była w domach, w szkołach. I um, zawsze wtedy gdzieś tam z tyłu głowy mi się kołacze ta misja pozytywnej dyscypliny um, Stowarzyszenia Międzynarodowego Positive Discipline Association, że to jest celem tego wszystkiego jest budowanie pokoju, zaczynając od naszych rodzin. No i cóż, co ja mogę powiedzieć?
To, że y, przypadkowo się spotkałyśmy i y, cel był taki gdzieś tam zapisany, że mamy zmienić świat i ja, jakby my zaczynamy dopiero. My zaczynamy zmieniać świat.
Mhm.
Kolejne osoby, które biorą pozytywną, zmieniają w swoim obszarze, kolejna w kolejnym. Mamy takie drzewo i to drzewo opanuje nasz kraj, opanowuje Europę i świat.
I to się rozrasta.
I ja liczę, znaczy ja widzę pozytywną dyscyplinę jako sieć ludzi, którzy, którzy o tym mówią, którzy to robią i którzy widzą owoce w postaci dobroci, w postaci lepszych relacji, w postaci pokoju, przyjaźni, miłości i tego, co tak naprawdę w życiu jest najważniejsze.
Lepszych relacji, miłości, która płynie.
I to jest moje przesłanie na dziś.
I tego wszystkiego Wam życzymy, nie tylko od święta. I dlatego też naprawdę myślimy, że pozytywna dyscyplina jest dobrym prezentem, żeby ją gdzieś tam mieć ciągle z tyłu głowy. Wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.